Witam, dziś mija dziewięćset dwunasty dzień wojny. Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszego wydarzenia. Na froncie kurskim ukraińska piechota ostrzelała ruską konopelkę, prawdopodobnie wzdłuż linii frontu na wschód od tego obszaru. Dzięki temu atakowi siły ukraińskie utrzymują kontrolę nad obszarem aż do Ułanok i kontynuują postępy na froncie. Kontynuujmy z inną wiadomością. Na lewym brzegu Chersonia ukraińska armia zajęła pozycję w Krynkach. Rosjanie skoncentrowali wojska, aby oczyścić ten obszar z sił obronnych. Obecnie trudno jest utrzymać tu wszystkie oddziały, więc Rosjanie mogą skierować tu swoje siły z rejonu Kurska. Kontynuujmy z następną wiadomością. Na froncie kurskim siły ukraińskie wzmocniły swoją obecność w Koronowie, przejmując kontrolę nad częścią miasta Krepna na zachód od rzeki Rike. Ukraina atakuje również Komarowkę, zwiększając swoją presję w tym rejonie. Postępy te jeszcze bardziej konsolidują ukraińską kontrolę na linii frontu. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. Wróg zdobył Komysziwkę, Zawitne i Nowożelanne i posuwa się naprzód w pobliżu Mykolaiwki. Ponadto zaktualizowano postępy ukraińskich sił obronnych w obwodzie kurskim. Będziemy nadal informować o rozwoju sytuacji. Dlatego nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i włączyć powiadomień. Teraz chciałbym podać informację o rosyjskich stratach. tysiąc sto trzydzieści osób personelu wojskowego, siedem czołgów, dwadzieścia pięć pojazdów opancerzonych, czterdzieści sześć artylerii, trzy systemy obrony powietrznej, dziewięćdziesiąt sześć bezzałogowych statków powietrznych, jeden pocisk manewrujący, pięćdziesiąt dziewięć pojazdów i wreszcie siedemnaście pakietów sprzętu specjalnego. Chciałbym usłyszeć Twoją opinię na temat rosyjskich strat w komentarzach. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Na froncie kurskim Ukraina przejęła kontrolę nad miejscowościami Kremanoje i Durowka. Podczas gdy ukraińskie pozycje są widoczne wokół Aleksandrowki, walki trwają w Matwiejewce. Szara strefa rozszerzyła się na Nikipelotwkę, a Wiszniewka jest intensywnie bombardowana przez rosyjskie U A V. Kontynuujmy z kolejnymi wiadomościami. Sztab Generalny ogłosił, że ukraińskie siły zbrojne przeprowadziły w nocy udany atak na system obrony powietrznej S trzysta w Nowoszachtińsku w obwodzie rostowskim. Operacja ta jest uważana za ważny krok podkreślający strategiczne cele Ukrainy wobec rosyjskiej infrastruktury obrony powietrznej. Zniszczenie celu ma na celu osłabienie zdolności obrony powietrznej w regionie.
Przejdźmy do kolejnej wiadomości. W obwodzie kurskim systemy M sto czterdzieści dwa HIMARS zaatakowały rosyjskie przeprawy mostowe pociskami G M L R S i bombami kasetowymi. Operacja ta ma na celu zniszczenie przejść granicznych poprzez namierzenie pozycji wroga. Precyzyjne uderzenie HIMARS ma na celu osłabienie rosyjskiej infrastruktury wojskowej i zneutralizowanie strategicznych szlaków tranzytowych. Teraz przejdźmy do innej wiadomości. Drony S O F skutecznie zniszczyły rosyjski sprzęt inżynieryjny w regionie Kurska. W tym samym czasie systemy HIMARS przeprowadziły atak na jeden z mostów na rzece Sejm w regionie Zwannoe. Operacja ta jest wymierzona w rosyjską infrastrukturę wojskową. Pociski HIMARS i amunicja kasetowa neutralizują strategiczne mosty w okolicy, ograniczając mobilność Rosjan. Kontynuujmy z inną wiadomością. W obwodzie kurskim niewielki skład amunicji w pobliżu Komarówki został pomyślnie zniszczony przez zespół niszczycielski przy użyciu dronów. Operacja ta jest uważana za skuteczny cios w rosyjską amunicję i infrastrukturę wojskową. Osiąganie precyzyjnych celów dzięki bezzałogowym statkom powietrznym stanowi ważny wkład w strategię wojskową Ukrainy w regionie. Przejdźmy do następnej wiadomości. Na północnych granicach Biełgorodu w obwodzie charkowskim siły moskiewskie nie osiągnęły swoich celów. Jednak silny kontyngent zebrał się w regionie podczas okupacji Charkowa. Przed rozpoczęciem operacji kurskiej sprowadzono tam te rezerwy. Wróg mógł przenieść te siły do Kurska, aby szybko zareagować. Aby uzyskać wiele takich wiadomości, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i włączyć powiadomień. Kontynuujmy z inną wiadomością. Dla Moskwy wysiłki mające na celu odcięcie obszaru Robotyne są bardziej dla celów propagandowych, nie ma to wartości taktycznej ani strategicznej. W tym celu skoncentrowali na tym obszarze niewykorzystane siły. Mogą wycofać część oddziałów w celu przerzucenia ich do Kurska. Skuteczność walk w tym rejonie spadła w ostatnich dniach. Teraz przejdźmy do innej wiadomości. Moskwa ma znaczną koncentrację wojsk w obwodzie ługańskim, w L B Z i w głębi kraju. Pozwala to na szybkie przerzucenie sił do obwodu kurskiego. W szczególności siedemdziesiąt siódma Brygada donosi, że walki w Stelmachowce ustąpiły, podczas gdy sytuacja w rejonie Piszczan jest nadal trudna. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Sytuacja w New Yorku jest skomplikowana, pomimo oświadczeń blogerów i Instytutu Studiów Telegraficznych, wioska nie jest pod kontrolą. W ostatnich dniach Rosjanie próbowali skoncentrować się w Nelipiwce, wykorzystując pewne trasy, aby ominąć siły obronne. Wydaje się, że nie jest to taktyka mająca na celu zajęcie wioski, ale zdobycie pozycji w jej głębi. Przejdźmy do następnej wiadomości. dwudziestego pierwszego sierpnia Rosja ponownie zaatakowała przygraniczne obszary miasta Sumy. Podczas ataku wybuchł pożar w rejonie, w którym mieszkają cywile. Ekipy ratunkowe szybko interweniowały i ugasiły pożar, zapobiegając jego rozprzestrzenieniu się na domy.
Szczegóły dotyczące szkód i ofiar na tym obszarze nie zostały jeszcze wyjaśnione. Kontynuujmy z inną wiadomością. Na froncie w Horliws siły ukraińskie przeprowadziły intensywny ostrzał szkoły numer siedem w rejonie Drużby. Jednak pomimo tych zaciekłych ataków, rosyjska kontrola nadal rośnie w tym obszarze. Pomimo ukraińskich ataków na tym obszarze, widać, że siły rosyjskie wzmocniły swoją dominację w regionie i skonsolidowały swoją obecną kontrolę. Teraz przejdźmy do innej wiadomości. Na froncie donieckim siły rosyjskie posunęły się naprzód na południe od Mykołajówki i Zawitnego i zdobyły Komysziwkę, ważny punkt strategiczny. Ten postęp pokazuje, że walki w regionie nasiliły się, a siły ukraińskie znajdują się pod presją. Rosyjskie natarcie komplikuje sytuację na linii frontu. Kontynuujmy z inną wiadomością. Na froncie w Horliws sytuacja w rejonie New York stała się dość skomplikowana. Wygląda na to, że rosyjskie linie kontroli muszą zostać zrewidowane i skorygowane, w trakcie tego procesu rozszerzono szare strefy, to jest obszary niepewnej kontroli. Rozszerzenia te utrudniają wyjaśnienie pozycji geograficznych w regionie. Przejdźmy do następnej wiadomości. Kontynuowany jest proces reorganizacji linii wojskowych na froncie zaporoskim. W ramach tego procesu rozpoczęto intensywne ostrzały w regionie Luwiszkę, który od pewnego czasu znajduje się pod rosyjską kontrolą. Te bombardowania wyraźnie pokazują, że siły ukraińskie prowadzą poważną presję i operację mającą na celu odzyskanie kontroli w regionie. Intensyfikacja starć pokazuje, że Ukraina aktywnie walczy strategicznie i militarnie, aby odzyskać region. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. Według raportu Frontu Donieckiego, siły rosyjskie kontynuują natarcie w kierunku Nowohrodiwki. Podczas gdy to strategiczne posunięcie zwiększa presję na froncie, siły ukraińskie nadal stawiają opór. Walki w tym rejonie nasilają się, a możliwość zmiany równowagi na linii frontu rośnie. Kontrola nad Nowohrodiwką może wpłynąć na przebieg konfliktu. Kontynuujmy naszą ostatnią wiadomość. Wiadomość z frontu Horliwka, siły rosyjskie rozszerzyły swoje natarcie na region Drużby. Ta nowa mobilność na froncie nadal obciąża ukraińskie linie obrony. W miarę nasilania się starć w regionie, opór Ukrainy trwa. Rozwój wydarzeń może zwiastować dalsze zmiany na linii frontu. Dotarliśmy do końca naszego materiału wideo. Możesz wrzucić super podziękowanie za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybuj mój kanał w tym samym czasie i aktywuj powiadomienia. Do zobaczenia jutro.